Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie nagramy Happy Wheelsy. Jeżeli się uda, to będzie z tego seria, a jak się nie uda, no to nie będzie, no bo to jest oczywiście demo. I od razu mówię, jak ktoś nienawidzi, nie lubi keczupu, chodzi mi oczywiście o krew, to proszę tego filmu nie oglądać. I nie będę przedłużać i zaczynamy grę. Zaczynamy pierwszy poziom. Oczywiście ja, jak to ze mną, wybieram sobie grę na gry.pl, bo na czym innym. No i wybieramy sobie postać i gramy. Spacja, dobra. No to. Jak się grało? A, dobra, tak. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, jak się grało. O, no widzicie, właśnie o to mi też chodziło. Jak on ma jechać? Aha, dobra, strzałeczką. No to jest pierwszy poziom. Kurde, poczekajcie, bo nie wiem, czemu nie słychać w ogóle dźwięków tego człowieka. No ale wygraliśmy. Dajemy na 5 gwiazdeczek, no z dwiema nogami niestety nie dojechaliśmy, ale no chłop stwierdził, że może wygrał. Dobra, teraz zaczynamy Good Bus Extreme, mój Perfect English. No i zabierzemy sobie może tego. Albo tego, bo to jest ten poziom. O nie, są inne poziomy już teraz się zmieniło. Czekajcie, spacją się łapie. Coś mu się znowu stało. No widzicie, o, idealnie. Skakuj tam! Dobra, jesteśmy w tym busie. Poczekajcie, ja się napiję. No właśnie, dobrze, że zrobili taką funkcję trzymania się, no bo już by ze mnie flaki zostały. No i to jest tak, że będziemy zaraz spadać. I nic więcej innego nie robić. Teraz na tym będę nagrywać rzadko filmy, bo wiadomo, szkółka i te inne sprawy. Dziadostwa. Ej, co mu się stało? Czemu mu głowa odleciała? No i nie zaliczyłem poziomów. 3 gwiazdki, bo mnie wkurzyło. Dobra, lecimy teraz na... Robiliśmy teraz BMX Park 12, znaczy 2. Dobra.
No i właśnie, może z tego serii nie być, ale fajnie by było, gdyby była ta seria. No bo to jest gra demo, a za pełną wersję trzeba zapłacić. Chyba. Ale są sposoby, żeby gdzieś pobrać za darmo. Może na Steamie jest za darmo. No nie wiem, zobaczę. Poczekajcie, nam tam nie wyszło. Zacznijmy jeszcze raz. Nie będę tak każdego poziomu skipował, bo przecież nic nie zrobię dzisiaj. Chyba że po prostu nagram dzisiaj 6 jakichś poziomów, albo no to będzie krótki odcinek. Najwyżej w drugim zrobimy resztę. No czemu mu odlatuje? Jezus Maria. <laughs> Nie było tego. Czemu mu odlatują nogi? Na podstawowym poziomie, jak ja nic nie robię. Po prostu sobie jadę. Nero, cicho! Proszę cię! Cicho bądź. Przepraszam za psa. Nero! Masz, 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 masz. Spokój. Bo nie pójdziesz na pole. O, o. Poczekajcie. Zaczniemy od nowa. Coś tego, no, tego poziomu nie mogę przejść. Już się uspokoiłeś? No to masz szczęście. Poczekajcie, to trzeba tak. O, dobra. Dobra, dziecko też się trzyma. I lecimy do wygranej. Dziecko przeżyło. Nawet paluszek nie został złamany. Oczywiście, no ojciec troszeczkę nam się wylało keczupu. Ale to nic złego, bo w tej grze wszystko może być <laughs> prawdziwe. Teraz zaczynamy ten poziom, on jest też łatwy z tego co pamiętam. O kurde, mam teraz pomysł. Mogę nagrywać filmy z jakichś gier na Gry.pl, na przykład ten Ślimak Bob, Trzy Pandy. No to by było właśnie fajne. Chyba tak zrobię. Bo nudny jest ten Minecraft w kółko. Minecraft i co tam jeszcze? I Universe Sandbox. Dobra, no i w tym poziomie tego się trzymamy, no i nie wiem, czy to jest, jak to się nazywało. To co w górach, no wyciąg nas, no, prowadzi do góry. Powiem wam tak, dobrze jest w tej szkółce, piąteczki na razie zbieram. Możecie napisać w komentarzu, jak tam u was w pracy czy w szkole. O kurde. Opuściłem się w złym miejscu. Ten poziom jest bardzo długi, więc go pominę, dam 4 gwiazdki. Ale znaczy, skończyliśmy na tym, to zrobimy tak. Nagramy film do... Ty mało tych... Dobra, to zdążymy nagrać wszystkie. Tu żeśmy skończyli tu teraz.
Dobra, skok. Teraz najważniejsze, żeby się puścić i... O. Patrzcie, co mu się dzieje, no widzicie? Można zmienić się? Nie można. No to jeszcze raz spróbujemy. No. Ej, czy mi się wydawało, że on był na jakimś... Na jakiejś tym? Na jakiejś linie tam? Co jest? Dobra, to już ta gra jest jakaś dziwna. Chłop se spadł z kilometra na ziemię, nic mu się nie stało. Spadnę z takiej wysokości. No właśnie coś takiego. To nagle noga złamana. O, kurde! Dobra, zobaczymy, czy znowu przeżyje. Szpagat, no widzicie? Trzeba się od niego uczyć szpagatu. Albo taki wybuch mu nic nie robi. Z takiego bliska. Poczekajcie, ja wam pokażę, że on na czymś tam jest. No tam jest ten zombiak. O kurde, no widzicie? On lata na tym. Jakieś czarną... A nie, to są buty. Nie, on lata. On mnie goni! Co jest? Patrzcie na niego! To mnie przyciąga chyba. O kurde. Dobra, Z i... No dobra, nudny ten poziom jedynka. Elarge Satan It's Un. To jak się już możecie domyślać, no może w to graliście kiedyś, jak byliście mali, w takim moim wieku 6 lat czy 5. Znaczy nie, że teraz mam 6-5 lat, tylko no kiedyś. No to to oznacza szatan nas zje. Znaczy nie oznacza to tak, ale no. Dobra, patrzcie na to, jakie zęby żółte, białe, piękne. O nie. Dziecko już ma złamaną nogę. Poczekajcie, ja tam się muszę ustawić. Ważne, żeby nie złamać. Tak, żeby no... Nie, ta postać jest zła. Trzeba wybrać tą. To jest odpowiednią postacią. Może lecieć tam będzie. O, no widzicie? O, no. No, no! No dobra. Ale drastyczność w tym filmie dzisiaj będzie. Ja mam fajny pomysł teraz właśnie na serię. Happy Wheels. Gry.pl. Te wszystkie wspominać te stare czasy. Jak się robiło hamburgery dla tych ludzi w takiej restauracji. Nie wiem, czy też to graliście. Babeczki jakieś tam, czy coś. Kurde, no weź tam się przedostać.
Górą, jak się uda. No wyjdź już tam. Nie, nie wytrzymam. No na pewno. To po co robią taki poziom, skoro nawet się tu nie da przeżyć? No podnieżę się. Już mam nerwy powoli do tej gry. Dobra. Damy radę na spokojnie. Nie trzeba się denerwować. Ja też się nie denerwować, jak ta gra jest właśnie tak zrobiona. Dobra, spróbujemy ostatnią postacią. Może nam się uda. No już mam nogę złamaną, bo jak na jakiś odbijacz spadłem. Dobra. Trzy gwiazdki, bo już nerwy straciłem. Trap Track. Też dziwny poziom, bo pamiętam, jak grałem w to. No właśnie to jest demo. Demo jest najgorsze, ale jest pełna wersja gry, gdzie inni ludzie zrobili jakieś poziomy i se można przechodzić. Na przykład gdybym był sławnym youtuberem, no to moglibyście mi wy robić jakieś mapki i ja bym mógł je przechodzić na odcinku. No ale właśnie fajnie by było, gdyby takie było. Na razie to ja mam po trzy łapki w górę pod każdym filmem. Ja się właśnie zastanawiam, czemu tak jest, że kiedyś te takie pierwsze filmy, jak nie było montażu, wszystko się zacinało, jakość 480p, to było po 20 łapek w górę, a jak jest montaż i te wszystkie płynności, dobra jakość i w ogóle, no to są po trzy łapki w górę i na przykład dwie w dół. Ja tego nie rozumiem. No. Znaczy nie, że mam do was pretensje, no bo może mnie jakieś widzowie opuścili. No ale to jest trochę... No kto by się nie wkurzył? Znaczy no nie wkurzył, tylko zżenował, jakby to powiedzieć. Dobra, zobaczymy. O, to trzeba shamować. Co teraz będzie? Wygraliśmy 5 gwiazdek. 5 gwiazdek w pięknym stylu oczywiście wygraliśmy. Zjeżdżamy sobie na dół i teraz wybieramy sobie postać. O, i to jest właśnie moja ulubiona mapa chyba. Bo są dwa sposoby, żeby to przejść. Albo takim debilnym sposobem, żeby to się zabić, wszystko połamać. No pokażę wam w sumie. No i takim sposobem jeszcze przepiękny bug to się zrobił. Ale ja ostatnio jak się grałem, no tak sobie pomyślałem, że przecież on ma jakiś napęd tam na tym kole. I można zrobić po prostu tak. I zawsze mi się udaje, to nie jest jakiś ekstra, nie? No widzicie? Poczekajcie. Trzeba zrestartować jeszcze raz.
O kurde, to trochę jednak nie będzie takie łatwe, jak myślałem. O, ale już widzicie, że idzie do góry, czy na dół? Do góry. No, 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 no. Kurde, jeszcze raz. A trzeba na tej ścianie tu. O, no widzicie, właśnie takim łatwym sposobem można wygrać. Bye, Matioszka. <laughs> A co ja robię? Dobra, 5 gwiazdeczek. Które to było? Teraz, to było chyba to, tak? Teraz, nie. Które to? Ostatni już poziom? Ostatni poziom nam został. No. O kurde. Poczekajcie, trzeba to zrobić tak. Odbić się. Łapać się na linę. Oho, idealnie. Zaraz się rozpędzić. No! O kurde. Tylko musiało boleć w plecy. Kogo by nie bolało. Dobra, wiecie co? Bo to już chyba nie widzę za bardzo poziomów dużo. Możemy oprócz też Happy Wheelsów nagrać jakąś fajną grę, które są na tej gry.pl. Poczekajcie, zobaczymy, czy zagramy sobie na przykład ten Ślimaka Bomba. Albo nie, wiecie co, to będzie na innym odcinku, bo to są przecież oddzielne serie. I właśnie teraz się zastanawiam, czy zrobić po prostu oddzielną serię z Happy Wheelsa, czy po prostu wpisać w tytule gry.pl i w nawiasie Happy Wheels. I tak co każdy odcinek będzie gry.pl i w nawiasie będzie inna gra. Chyba tak zrobię po prostu, bo nie chcę mi się wydawać pieniędzy na <laughs> jakąś grę, w którą sobie pogram miesiąc i poziomy mi się skończą i no i już koniec. Dobra, o kurde, co tam było? No to to już w sumie to koniec, no bo zrobiliśmy wszystkie poziomy w krótkim czasie. O, ta gra jest też fajna. No dużo tych gier fajnych jest, tylko że niestety no w grudniu tamtego roku wtyczka Flash się skończyła już nie można grać w niektóre gry. Bo ta wtyczka Flash... <gasps> Tyranozaurio! Jezus Maria, moje dzieciństwo. Dobra, ja kończę film i ja sobie w to muszę pograć. Więc widzimy się w następnym odcinku z gry.pl. Dam link do strony w opisie, chociaż nie muszę chyba go dawać, bo znacie tą stronę i umiecie sobie wpisać, ale wam dam, jak ktoś jest pięciolatkiem i nie umie sobie wpisać. Oczywiście nikogo nie wyzywam, ale może są jakieś pięcioletnie dzieci. Dobra, nieważne. I do widzenia, cześć i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa.